To tak ciąg dalszy krótki, krótkiego mini reportażu z ośrodka wczasowego w Polanicy Zdrój. Tu jest hol. O, z wejściem do pokoi. Zatrzasnąłem sobie drzwi niechcący, zapukam. Dzień dobry, obsługa. Zatrzasnąłem sobie drzwi za sobą, muszę przez sąsiada przejść. <laughs>
Ale jak byłem e, w
To jest chamstwo.
O, tutaj.
Gorzycach nie, w Zaleszanach tak, w Grębowie tak, kurde.
No.
Tam słychać sąsiada Jake'a nadaje.
W Grębowie też właśnie otwierają, kurde.
Tu jest ten tarasik.
I tak na szałas to nie ma.
Tu są te pokoje.
Tam to mieli
O. No jak widać ładnie. Parking, zieleń. O tak mniej więcej prezentuje się ośrodek.
się za dwa słowa, kurde, tam te.
No.
Kurwa potrzebował pięćdziesiąt złotych, kurde.
No.
No, ale kupię i dają, i, i stówkę dają.
Dwa piętra są. My jesteśmy na pierwszym.
Nauczyły ich i, i to pedofila chodziła i to dają, i to dają.
Tutaj wchodzę wejściem balkonowym do pokoju. Jest telewizorek, czajniczek, stolik na rozmaitości. O i ta łazieneczka. Też jest taka Francja, elegancja, toaletka, kabina prysznicowa przeszklona. No, to na ten moment tyle tutaj. O, ręczniczki mamy hotelowe. Nawet nie mu okazało się, że nie koniecznie musiałem zabierać swoje, bo o, tutaj mamy hotelowe szafy do dyspozycji. No, to na ten czas zakończam reportaż.